<laughs> Robimy zapiekanki i um, mam nadzieję, że wyjdą dobre.
No, mamy, słuchajcie, dwie cebule i dwa, nie wiem ile to jest gramów, ale dużo.
Dwa kilo.
No dwa kilo, ale, albo ileś. I słuchajcie, mamy taką maszynę
Nie chce nam się kroić, więc lecimy z koksem. Ojć. Cebulę, teraz będziemy ją smażyć.
na oleju.
<laughs> Ale pierw olej musi się oczywiście rozgrzać, więc no, trzeba chwilkę poczekać. Pieczary już na patelni. No, idzie nam na razie nieźle. Ciekawe, jak będzie smakować. Nie?
Si.
Słuchajcie, jest tutaj dużo wody, ale to dlatego, że no, pieczarki mają w sobie dużo wody.
Tak, zobaczcie. Pieczarki mają bardzo dużo wody, więc słuchajcie, jak dobra rada powiedział mi Kuba, że to musi odparować. Więc nie wiem, czy widzicie tę parę.
No.
Cieplutka.
Pieczary dalej parują, ale tutaj ser jest starty.
Tak, w międzyczasie starliśmy ser, słuchajcie.
A my nasze zapiekanki pieczymy razem z szarlotką w jednym piekarniku. <laughs> Na pewno będzie pysznie.
Dobra.
Aha. Mm.
Widzicie, wystarczyło, wystarczył chleb, pieczarki, ser i jest git.